Choć forehand gramy jednorącz, to do jego prawidłowego wykonania niezbędna jest praca niedominującej ręki. Dla osób praworęcznych jest to ręka lewa, a jeżeli jesteś leworęczny tak jak ja, to Twoją niedominującą ręką jest ręka prawa. W dzisiejszym odcinku powiem Ci, jaką funkcję pełni ręka niedominująca przy uderzeniu forehandowym, a także co możesz zrobić, żeby efektywniej ją wykorzystać. Zacznijmy od tego, że w pozycji wyjściowej, kiedy czekasz na piłkę, Twoja niedominująca ręka powinna znajdować się na sercu rakiety. Sposób, w jaki trzymam rakietę w pozycji wyjściowej, wygląda tak, że tymi czterema palcami przytrzymuję za serce rakiety, a palec wskazujący spoczywa tutaj na ramię rakiety i delikatnie dotyka jej strun. I teraz w pozycji wyjściowej, kiedy czekamy na piłkę, to cały ciężar rakiety powinien spoczywać na ręce niedominującej. Tak? Czyli nasza ręka, którą trzymamy rakietę, chwyta rakietę za jej rączkę, natomiast ona ma tylko i wyłącznie funkcję stabilizującą, czyli podtrzymujemy tą rakietę głównie naszą niedominującą ręką, a ręka tutaj, którą trzymamy, którą wykonujemy uderzenie, leży luźniutko na rączce rakiety. I teraz to jest o tyle istotne, że podczas uderzenia forehandowego, zresztą jak i podczas każdego uderzenia, chcecie być maksymalnie luźni. Chcecie maksymalnie luźno prowadzić rękę i jeżeli będziecie trzymać rakietę w taki sposób w pozycji wyjściowej, jak Wam pokazałem, to odciążycie tą rękę trzymającą rakietę i pozwoli to Wam właśnie na większy luz podczas uderzenia. Więc teraz stoimy w pozycji wyjściowej, trzymamy rakietę czterema palcami, palec wskazujący na rączce rakiety i w momencie, kiedy zobaczycie, że piłka leci na stronę forehandową, należy z pomocą niedominującej ręki odepchnąć ją do boku. I teraz tutaj pojawia się pierwsza, a właściwie druga rola tej naszej niedominującej ręki, czyli inicjacja skrętu do forehandu. Z pozycji wyjściowej raz jeszcze odpychamy ręką niedominującą rakietę do boku. Powoduje to skręt tułowia, skręt bioder, dzięki czemu jesteśmy też już częściowo przygotowani do uderzenia. Trenuj tenisa i zwiedzaj świat. Zagraniczne obozy Tennis Camps to propozycja obozów tenisowych w najpiękniejszych ośrodkach w Europie, ale nie tylko. Grecja, Chorwacja, Portugalia czy Maroko to tylko kilka z naszych zagranicznych propozycji, gdzie doskonalimy grę w tenisa, zwiedzamy i świetnie spędzamy czas. Po więcej szczegółów odnośnie naszych zagranicznych wyjazdów wbijaj na tenniscamps.pl i sprawdź szczegóły. Ten sposób odprowadzenia rakiety do pozycji skrętu pozwala Wam też złapać lepszy dystans od piłki. Bo teraz zobaczcie, że jeżeli odepchniecie tą lewą rękę daleko od ciała, to potem ustawiając się do piłki, łatwiej Wam będzie uderzyć ją w odpowiednim miejscu. Dla porównania, jeżeli będziecie trzymali w pozycji zamachu rękę bardzo blisko ciała, to po podbiegnięciu jest duża szansa, że uderzycie ją zbyt blisko ciała. Tak więc ręką niedominującą odpychamy rakietę, robimy dzięki temu skręt i mamy już częściowo przygotowany zamach. Tutaj między ręką a tułowiem jest miejsce i to pozwoli nam złapać piłkę dalej od ciała. Po tym jak częściowo przygotujemy zamach, zrobimy skręt, to następuje moment, kiedy musimy ustawić się do piłki. I tutaj cały czas odciążamy naszą rękę dominującą z pomocą drugiej ręki i trzymając za serce rakiety zaczynamy ustawiać się do piłki. Czyli dla przykładu, jeżeli leci piłka dłuższa, robimy skręcik i wycofujemy się, trzymając cały czas rakietę z pomocą niedominującej ręki. Więc w pozycji zamachu, kiedy czekamy już na piłkę, jesteśmy cały czas skręceni, nasza niedominująca ręka jest skierowana do boku. I teraz w momencie, kiedy piłka odbija się o Waszą połówkę kortu, należy rozpocząć proces odkręcania tułowia z pomocą właśnie niedominującej ręki. Czyli mamy pozycję zamachu i rozpoczynamy odkręcanie tułowia i dopiero później leci rakieta. I to jest szalenie istotne, bo dzięki temu będzie Wam dużo łatwiej złapać piłkę przed sobą. Błędem, który bardzo często obserwuję, to jest to właśnie, że z pozycji zamachu zawodnicy opuszczają niedominującą rękę w dół, przez to łapią piłkę zbyt blisko ciała. A tak jak mówiłem, cały proces odkręcania ciała w kierunku nadlatującej piłki powinien rozpocząć się od odepchnięcia, od tej pracy niedominującej ręki, co pozwoli złapać piłkę przed sobą. Tak więc kolejnym zadaniem ręki niedominującej jest odkręcanie tułowia i prowadzenie rakiety w kierunku piłki. I przechodzimy do ostatniego elementu, jaki pełni ręka niedominująca przy forehandzie, czyli do wykończenia uderzenia. W momencie, kiedy piłka spotka się z rakietą, nasza niedominująca ręka powinna być powyżej poziomu kontaktu, czyli nie trzymam ręki tutaj, trzymam ją troszkę wyżej i po tym, jak piłka już opuści rakietę, powinniśmy chwytać rakietę opuszkami palców, tak jak trzymamy ją w pozycji wyjściowej. Dlaczego to jest ważne? Oczywiście nie wszyscy zawodnicy wykańczają w ten sposób, że chwytają rakietę niedominującą ręką. Część z nich robi to w ten sposób, że zabiera po prostu tą niedominującą rękę do tyłu i oczywiście oba sposoby są poprawne.
Dlaczego jestem zwolennikiem tej pierwszej metody, którą Wam pokazałem? No więc mianowicie, jeżeli wykańczacie uderzenie za każdym razem w ten sposób, chwytając rakietę opuszkami palców, to macie gwarancję, że wykonaliście pełny ruch rakiety. Po drugie, zwróćcie uwagę, że jeżeli złapiecie rakietę opuszkami palców, jesteście w stanie szybciej wrócić do pozycji wyjściowej i reagować do kolejnej nadlatującej piłki. Podsumowując, niedominująca ręka po pierwsze odciąża rękę trzymającą rakietę, czyli pamiętaj, żeby w pozycji wyjściowej podtrzymywać sobie rakietę w 90% wyłącznie za pomocą ręki niedominującej. Po drugie, inicjuje rozpoczęcie skrętu. Po trzecie, kiedy już podbiegniemy do piłki, ustawimy się do pozycji zamachu, to rozpoczyna proces odkręcania tułowia w kierunku piłki i po kontakcie z piłką chwyta rakietę i umożliwia pełniejszy skręt tułowia i oczywiście jego wykorzystanie przy uderzeniu. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to koniecznie kliknij przycisk subskrybuj. Do usłyszenia już wkrótce. Siemanko.